Składał bomby zamiast normalnych jaj. Okej, ciekawe. Coś trzeba tu zrobić. O! Zrobiłem coś. Całe jedzenie w spichlerzu zgniło i wszyscy w królestwie poumierali z głodu. Z drugiej strony Olgiewok znalazł wspaniały kapelusz w jednym z dzbanów. No i okej, udało się. Zrobiliśmy 31 przez przypadek. W sumie. No nie, trafiłem. Trafiłem tutaj do księżniczki. Poszukując bardzo heroicznego sposobu na uratowanie księżniczki, Olgiewok przecisnął się przez wentylację zamku. Część tunelu zapadła się, a księżniczka Julka zginęła, gdy Olgiewok spadł jej na głowę. Ups, no. Zdarza się. To wejście ma. No i ostatnia rzecz. Co się stanie? No i naładowałem ołtarz ofiarny. Olgiewos w końcu pozbył się całego swojego ekwipunku. Z tego powodu straszny potwór kapitalizmem zwany chciał poszukać innego królestwa do zrujnowania. A! To tyle. Okej. Bezpiecznie, zabierajmy się lepiej stąd.
Jakiej nagrody Olgiewoks mógł chcieć w zamian za pokonanie tych wszystkich wrogów i pułapek? Racja! Noc z księżniczką w łóżku. Olgiewoks szybko jednak zwiał.
<laughs> 45. Odblokowane. Nie, nie traktuję jak przedmioty. Proszę. Olgiewos chciał się dowiedzieć, czy dźgnięcie księżniczki w serce odblokuje jakieś specjalne zakończenie, ale księżniczka Julka po prostu zmarła. Olgiewos czuł się nieco odpowiedzialny, <laughs> ale nie był pewien, bo nie znał się zbytnio na kobietach. Piękne, 64 odblokowane. Dobra, księżniczkę teraz przytulamy. Olgiewok rzucił się w ramiona księżniczki, by pokazać, jak bardzo pożądał miłości. Księżniczka Julka natomiast odsunęła się i zostawiła go dla strażnika, który stał za nim, a który zaimponował księżniczce swoim nadzwyczajnym stoizmem. Ej. Alipka. Dobra, idziemy po pierwszą kulę armatnią. Dzień dobry, sklepikarzu. To byłeś pocisk nuklearny. Mam. Dałem? I dobra, zakończenie, wiedziałem. Heniek był lubiany przez wszystkich w mieście. Wypracował 40 lat jako strażnik i dzisiaj był jego ostatni dzień w pracy. To cud, że przeżył tak długo z tak dużą ilością sadystów w okolicy. 84. Okej, przeżył. I z niej skorzystamy. Pup. I w sklepikarza! Na pewno. Atomówka była zbyt cenna, by ją zużyć w błahy sposób, więc Olgiewok załadował ją w specyficzną armatę. A potem cieszył się jak dzieciak z tego, że zwrócił kupcowi towar w tak niecodzienny sposób. Ja pierdzielę, no to ciekawa reklamacja, no.